Cześć! Czy zastanawiasz się, jak szybko i bezstresowo sprzedać swoją nieruchomość? Jako doświadczony agent nieruchomości na lokalnym rynku pomogę Ci przeprowadzić całą transakcję sprawnie i profesjonalnie. Wiem, że sprzedaż domu czy mieszkania to poważna decyzja. Dlatego oferuję kompleksową obsługę, która zdejmie z Ciebie wszystkie zmartwienia. Co dokładnie otrzymujesz, współpracując ze mną? Przede wszystkim zadbam o to, by Twoja oferta wyróżniała się na rynku. Profesjonalne zdjęcia i skuteczna reklama to podstawa, ale to nie wszystko. Twoja nieruchomość trafi nie tylko na popularne portale, ale także do mojej sprawdzonej bazy klientów, którzy aktywnie poszukują wymarzonego lokum. Moją specjalnością są negocjacje. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu wiem, jak uzyskać najlepszą możliwą cenę za Twoją nieruchomość. Nie musisz się martwić o prowadzenie rozmów z potencjalnymi kupującymi. To moje zadanie. Zajmę się umawianiem prezentacji i całą komunikacją, oszczędzając Twój cenny czas. Wszystkie formalności przeprowadzimy zgodnie z prawem, a Ty otrzymasz pełne wsparcie na każdym etapie sprzedaży. Nie czekaj. Zadzwoń pod numer 508 904 954, a przekonasz się, jak szybko i profesjonalnie możemy przeprowadzić sprzedaż Twojej nieruchomości. Wspólnie osiągniemy najlepszą cenę i zadbamy o Twój spokój podczas całego procesu. Zapraszam do kontaktu Wspólni Nieruchomości Tczew już teraz.